Siemano wam wszystkim, tutaj Poplaw w kolejnym materiale i w tym materiale porozmawiamy sobie o starych, dobrych czasach, przynajmniej dla mnie TVN-u, kiedy to kręcili kryminalnych i porozmawiamy sobie dzisiaj o kryminalnych samych, ale będą na ten temat cztery materiały, bo będzie i Adam Zawada, i Marek Brodecki, i Magdalena Schejbal oraz Szczepan Żałoda na tablicy. Więc dzisiaj sobie porozmawiamy tak typowo o kryminalnych. Powiem wam, co mi się podobało, co bym dodał, co bym zmienił. A w kolejnych materiałach powiem wam, co podobało mi się w tych postaciach. Więc jak wiecie czy nie, ja już o kryminalnych ponad 2 lata temu robiłem materiał ANV, czyli materiał złożony z samych zdjęć, ale nie samymi zdjęciami człowiek żyje. Dlatego postanowiłem zrobić ten materiał, ponieważ wróciłem do tych 8 sezonów i oglądam sobie co jakiś dzień któryś odcinek, a myślę, że nadejdzie taki okres, że obejrzę je od A do Z. Ale wracając do głównego wątku. Kryminalnych poznałem, kiedy byłem takim małym srajtkiem. Może to głupio zabrzmi, ale tak było. Oglądałem to, jak pewnie każdy Polak w tamtym czasie, bo pamiętam, że strasznie dużo moich znajomych czy kolegów moich znajomych, czy rodziców tych kolegów czekało na sobotę, a w sobotę na godzinę 20:25, a potem 20:45. Czy to były te okolice? Dokładnie nie pamiętam, ale pamiętam, że właśnie czekało się na tą 20 z minutami, ponieważ lecieli kryminalni w sobotę i w niedzielę. I każdy czekał na rozwój wydarzeń, co będzie się działo w nowych odcinkach. Każdy oglądał je, przynajmniej u mnie tak mi się wydawało, z zapartym tchem.
Ja przynajmniej miałem tak, że miałem dreszcze, teraz jak to oglądam, to nie mam tych dreszczy, ale wtedy miałem takie dreszcze, że no gęsia skórka, nogi sztywne może mam do tej pory, bo została mi taka reakcja, ale to po czymś innym, o czym nie będę opowiadał. Także te dwa czynniki mi towarzyszyły, ale nie przeszkadzało mi to, ponieważ w pewnym stopniu ten serial spełniał moje małe marzenie, którego ja no nie spełnię, <laughs> bo pewnie jak każdy młody chciałem zostać policjantem, chociaż różni młodzi mają różne aspiracje, bo jeden chce zostać lekarzem, drugi chce zostać prawnikiem, trzeci chce zostać strażakiem, czwarty chce zostać aptekarzem, piąty chce zostać, nie wiem, chirurgiem specjalizacji jakiejś tam, szósty chce zostać budowlańcem, a ja chciałem zostać policjantem. No i cóż, w mojej, że tak powiem, profesji, sytuacji to jest awykonalne, ale dzięki temu, że oglądałem ten serial i oglądam go czasami do tej pory, tak jak mówiłem wcześniej, mogłem zobaczyć przynajmniej na parstek tego, jak pracuje taka grupa, co trzeba zrobić, żeby złapać tego i tego przestępcę, co trzeba, żeby taki przestępca został złapany, jak to trzeba zrobić, ile trzeba się nad tym napracować, przesłuchać danych ludzi. Wiadomo, że te wszystkie sytuacje, te wszystkie sprawy zostawały rozwiązane w jednym odcinku, ale w tym jednym odcinku, w każdym odcinku mijało ileś dni. To nie było tak, że sprawa została rozwiązana od tak, bo tak się nie da. I pamiętam, że lubiłem to oglądać, oglądam to do tej pory. <laughs> Mam tam swoich ulubionych aktorów, o których będą materiały, a jeszcze będzie taki dodatkowy materiał, czyli będzie ich w sumie 5 albo 6, związany z super przestępcami z tego serialu. Pokroju Pawełka czy Kupca. Jak przejeżdżam koło, jest taka anegdota, jak przejeżdżam koło pewnego miejsca w moim mieście, znaczy przejeżdżałem, bo już tam teraz nie przejeżdżam, to na pewnej ścianie, na pewnym bloku jest napisane kupiec. A ja jak widzę ten napis kupiec, To nie wiem czemu, ale gęba mi się jarzy i wracają te wspomnienia właśnie z kryminalnych. Także pamiętajcie, że warto mieć takie wspaniałe seriale, wspaniałe momenty, bo to jest coś, dlaczego przecież człowiek żyje. Dlatego trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Ja się z wami żegnam. See ya!